Przycisk Słówka grupuje wszystkie operacje związane ze słownictwem przydzielanym uczniom. Pierwszym przyciskiem pod przyciskiem Słówka jest przydział słówek. Przycisk ten umożliwia przydzielanie słówek kilku klasom jednocześnie. Na początku musimy wybrać przedmiot, który jest nauczany w danych klasach, a następnie otrzymujemy listę wszystkich klas, w których nauczany jest w tym przypadku język angielski. Umożliwia to zaznaczenie wybranych klas, do których chcielibyśmy jednocześnie dodać to samo słówko. Dzięki pakietowi Premium również możemy wybrać poszczególnych uczniów, którzy posiadają tenże pakiet i im również przydzielić słówka. Dalej mamy przycisk Listy słówek. W listach słówek znajdują się wszystkie listy słówek, które zostały utworzone przeze mnie na moim koncie. Możemy tutaj także dodać nową listę słówek za pomocą przycisku po prawej stronie u góry. Dodając nową listę słówek, musimy uzupełnić jej podstawowe dane. Wybrać przedmiot nauczania, z którego ta lista będzie tworzona. Można także wskazać konkretny podręcznik oraz konkretną nazwę rozdziału. Następnie dodajemy słówka do naszej listy. Do jednej listy słówek można maksymalnie przydzielić pięćdziesiąt słówek. Po powrocie do moich list słówek nowa lista znajduje się na naszej liście. Poniżej znajdziemy także ulubione listy słówek, czyli te, które zostały udostępnione mi przez innych nauczycieli. Jeszcze niżej znajdują się gotowe listy słówek. Są tutaj listy słówek, które możemy odfiltrować za pomocą języka oraz serii podręczników.
Wszystkie listy, które się tutaj znajdują, są to oficjalne listy, które zostały utworzone przez lingwistów InstaLing do każdego z rozdziałów w podręczniku. Z tego poziomu możemy taką listę zobaczyć, natomiast nie możemy przydzielić tutaj całej listy słówek do nauki klasie. Aby przydzielić listę słówek klasie, musimy cofnąć się do głównego panelu, wybrać przycisk klasy, a następnie wybrać słówka i listy słówek. Tutaj możemy taką listę słówek przydzielić. W tym miejscu klasa trzecia A ma przypisane w ustawieniach takie podręczniki jak Big Science trzy. Dzięki temu znajdują się tutaj listy, które są przypisane do tego podręcznika i które możemy przypisać do danej klasy. Wystarczy kliknąć przycisk Przypisz słówka, a następnie zaznaczyć słówka, które chcielibyśmy dodać do klasy, lub też skorzystać z przycisków poniżej, takich jak Zaznacz wszystkie. Na samym dole znajdziemy także możliwość pokazania innych gotowych list słówek. Po kliknięciu przenosimy się do gotowych list słówek, które przed chwilą Państwo widzieli. Wystarczy znowu wskazać serię podręczników i tutaj możemy już przypisać słówka z danego podręcznika. Teraz wrócimy do panelu głównego, do naszego omawianego w tym filmie przycisku słówka. I przejdziemy do trzeciego już przycisku, czyli Moje słówka. Tutaj znajdują się wszystkie słówka, które dodałam samodzielnie do konta InstaLing. Wystarczy kliknąć przycisk Dodaj słówko. Po przeczytaniu instrukcji możemy zgłosić nowe słówko. Nowe słówka dodajemy w momencie, kiedy nie możemy odnaleźć słówka, którego szukamy i które chcemy dodać do klasy lub też do listy słówek. Wybieramy przedmiot, dodajemy słówko w języku obcym, następnie jego tłumaczenie w języku polskim. Dodajemy również zdanie przykładowe.
oraz formę słówka, która jest wymagana jako poprawna odpowiedź, która znajduje się w zdaniu przykładowym. Natomiast w zdaniu przykładowym zamiast słówka wstawiamy kratkę lub tak zwany hashtag, a następnie dodajemy słówko. Słówko znalazło się już na naszej liście słówek, które dodaliśmy. Od tego momentu, kiedy będziemy chcieli wyszukać słówko, które chcielibyśmy dodać do klasy, nasze słówko pojawi się na liście słówek na samym dole. Ostatnim przyciskiem jest przycisk Zgłoszone błędy. Znajdują się tutaj zgłoszenia, które dotyczą słówek z listy słów Instalinga, w których znalazł się jakiś błąd, na przykład w samym słowie lub też w zdaniu przykładowym. Aby zgłosić błąd, należy na przykład przejść do przydziału słówek, następnie wpisać słówko i kiedy znajdziemy jakiś błąd, mamy po prawej stronie przycisk Zgłoś błąd, który umożliwia właśnie zgłoszenie tego błędu do poprawy.